Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj bardzo prosta w przygotowaniu i niesamowicie smaczna sałatka do słoików na zimę. Użyjemy kapusty, ogórków, do tego papryka, kilka po prostu prostych składników i mamy coś fantastycznego. Ogórki sprawią to, że ta sałatka jest po prostu przepyszna, ale na razie ogórki na bok. Zacznę od pokrojenia kapusty. Mam tutaj taką niewielką główkę, 700-800 gramów. Po wykrojeniu tego, co tutaj jest niepotrzebne, tego głąba, zostanie 700 gramów. Do tego 300 gramów ogórków. I tak jak powiedziałem, mamy coś fantastycznego. I jak widzicie, kapustę szatkuję dość drobno. Ja kroję nożem, ale kto chce, może poszatkować. Pokrojoną kapuchę przekładam do miski. Już za chwilę działam dalej. Róbcie sobie naprawdę takie domowe sałatki. Są po prostu rewelacyjne. Nie dość, że zdrowe, to jeszcze mamy satysfakcję, że zrobiliśmy samemu. I teraz kroję ogóry. Ogórki kroję w plastry i ogórki wcześniej wymoczone. Wiecie, te ogórki były zrywane wczoraj, tak więc warto jest sobie wymoczyć. No i tutaj, tak jak przy kapuście, możecie zetrzeć na tarce. I nadmiar już przekładam do miski. Ale powiem Wam, że ta sałatka z tej kapusty, z tymi ogórkami, no po prostu jest rewelacyjna. Ogórki mam ogarnięte i teraz kroję jedną paprykę. Papryka czerwona, no ale oczywiście może być żółta, ale wydaje mi się, że właśnie czerwona fajnie sprawdza się tutaj kolorystycznie. Ta sałatka w tym słoiku wygląda fantastycznie. I paprykę, jak widzicie, kroję w kostkę. I mogę przełożyć. I następnym warzywem, jakie kroję, jest cebula. Jedna cebula. Cebulę kroję w półplastry.
I tutaj przed wrzuceniem rozdrobnijmy ją w dłoniach. I teraz ostatnim warzywem, jakie dodaję, jest marchewka. Na tą ilość sałatki jedna sztuka. I marchewkę ścieram na tarce. Warzywa mam pokrojone, starte i teraz zasypuję jedną łyżeczką soli. Oczywiście sól kamienna, niejodowana. I dobrze mieszam. Tutaj dobrze ugniatajmy. Niech ta sól dotrze w każdy zakamarek. I po wygniecieniu, po wymasowaniu tej sałatki odstawiam ją na około pół godziny i za chwilę działam z zalewą. I już działajmy z zalewą. Do garnka wlewam wodę. Do tego ocet, ocet 10%. Oczywiście wszystkie ilości składników będą podane pod filmem. Wsypuję cukier. Do tego 1/3 łyżeczki pieprzu i 1/3 łyżeczki papryki słodkiej. I całość gotuję i studzę. Warzywa odstały, bardzo fajnie zmiękły, puściły sok. I teraz wlewam przestudzoną zalewę i dobrze wymieszam. I ponownie odstawiam na około 2-3 godziny. Niech te warzywa przegryzą się z tą zalewą, nabiorą aromatu i działamy dalej. Warzywa odstały, bardzo fajnie się przegryzły z tą zalewą. Powiem Wam tak, nie powstrzymacie się przed podjadaniem tej sałatki. Jest naprawdę obłędna. I teraz już prosta droga do sukcesu, do czystych, wyparzonych słoików. Wrzucam jeden listek laurowy, u mnie takie pokruszone, ale trzeba wykorzystać. I do tego, do każdego słoiczka po 2, 3 ziarenka ziela angielskiego.
Idealnie. I możemy nakładać. No i najlepiej tutaj użyć lejka, w przeciwnym razie cały blat będzie, wiecie, ufajdolony w tej sałatce. I teraz starajmy się nabierać spod spodu razem z tą zalewą. Ale fantastycznie pachnie. Uwielbiam takie świeże sałatki. I dość dobrze ubijmy. Niech ta sałatka będzie ciasno w tym słoiku. Jeszcze jedna łyżka. Idealnie. I już kolejny. Trzy słoiczki mam nałożone. Bardzo fajna ilość. Tutaj został jeszcze jeden słoiczek, ale ja zawsze robiąc taką sałatkę staram się zostawić coś tam co nieco na obiad. Wiecie, taka świeżyzna jest najlepsza. I teraz, zanim jeszcze zakręcimy, nie zapomnijmy przetrzeć. Tutaj zawsze mogło się coś rozlać. No nie chcielibyśmy stracić tak fantastycznej sałatki. I teraz zakręcam i już działam z pasteryzacją. No i już możemy działać z pasteryzacją. Jak pasteryzować, chyba każdy wie. No ale gdyby ktoś nie wiedział lub zapomniał, taka przypominajka dla zapominalskich. Na dno garnka wkładam ścierkę, <clears throat> układam słoiki i zalewam wodą. Wodą zalewam pod samą nakrętkę. Jest idealnie. Idealnie. I tą sałatkę <clears throat> będę pasteryzował przez 10 minut. Oczywiście czas pasteryzacji mierzymy od momentu zagotowania się wody. Sałatkę mam zapasteryzowaną, przestygnie, ląduje w spiżarce. U Was ląduje fantastyczny przepisik na fantastyczną sałatkę o fantastycznym smaku. Tak więc, kochani, pozostaje mi życzyć Wam udanego wekowania i do następnego.